Proszę Państwa, cykl wydawniczy Warszawskiej Gazety przewiduje przerwę, czyli podwójny numer podczas majówki. I ten artykuł, który Państwu chcę przeczytać, a częściowo opowiedzieć, jest właśnie sprzed majówki. Ale przejrzałem go ponownie i jest w nim informacji dosyć dużo istotnych, jak mi się wydaje, i w tym sensie on się nie zestarzał. Ale przejdźmy do niego. Barbarzyńcy przynoszą dary. Taki tytuł antyczny. Rosjanie obdarzają darami wszystkie te ludy, które kwalifikują jako narody bratnie. Ukraińcy jako naród bratni dostają całe pakiety darów. Te spadają z nieba na różne obiekty wydawałoby się pożyteczne, takie jak mieszkania, dworce kolejowe, szpitale, biblioteki. Ktoś, kto zarzucałby jednak Rosjanom pewną niedelikatność w procesie obdarowywania, myliłby się. Większy brat po prostu wie lepiej i zadecydował, że potrzebna jest modernizacja wielu ukraińskich obiektów. Oni po prostu obdarowują połową kosztów modernizacyjnych w postaci ponosząc koszty wyburzania. Można było oczekiwać, że przywódcy bratniego narodu rosyjskiego i nas czymś obdarzą. Skapnęło więc w końcu i nam. Gruchnęło oto w kręgach okołokremlowskich, że na następcę blednącego Putina szykowany jest generał Nikołaj Płatonowicz Patruszew, posiadacz bogatego zbioru orderów, inżynier i doktor praw oraz kolekcjoner wysokich urzędów sowieckich albo rosyjskich, to na jedno wychodzi. W instytucjach związanych z zadawaniem szeroko rozumianego bólu oraz skrytobójstwem, tam gdzie potrzeba i ochota. Zarząd KGB w Leningradzie, Zarząd Federalnej Służby Kontrwywiadu w Karelii, któremu szefował, Zarząd Organizacyjno-Inspekcyjny Departamentu Kadrowo-Organizacyjnego Federalnej Służby Bezpieczeństwa, Główny Zarząd Kontroli Prezydenta Rosji, który też był szefem, a ostatecznie piastował funkcję zastępcy dyrektora FSB i w końcu jej dyrektora. Obecnie jest sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. I jak zapewne wszyscy wiemy, rosyjskie służby przygotowały do roli nowoczesnego Chruszczowa obywatela Nawalnego, <clears throat> legendując go odsiadkami, w czasie których wygłasza publiczne manifesty, ale dla wielu naszych zacnych polityków jest to kandydat nieznany i nie aż tak wygodny, bo komunikuje się bezpośrednio z Berlinem pod przykrywką leczenia szpitalnego i emerytury z Unii Europejskiej może nie chcieć załatwić. Co innego Patruszew. Były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generał Stanisław Koziej, zaprosił Patruszewa na zakrapiane dwudziestolecie istnienia biura 31 stycznia 2011 roku. Ten przyjechał i stosunki odświeżył, bo nawiązane były zapewne już wcześniej, jeszcze w czasie moskiewskich czy leningradzkich kursów. Stronie rosyjskiej wypadało się zrewanżować, bo wizyta Patruszewa była w istocie rewizytą. Tuż po 10 kwietnia 2010 roku to Stanisław Koziej odświeżał sobie i zakrapiał w gościnie na Kremlu. Zacytujmy za oficjalnym komunikatem BBN-u.
Cytat. Minister Stanisław Koziej podziękował sekretarzowi Nikołajowi Patruszewowi za możliwość spotkania oraz złożył życzenia z okazji 65. rocznicy zakończenia II wojny światowej. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego wyraził satysfakcję z zaproszenia polskich żołnierzy do udziału w defiladzie na Placu Czerwonym. Fakt ten upamiętnia wkład Polski w zwycięstwo nad III Rzeszą Niemiecką. Odnosząc się do solidarności i pomocy okazanej przez rosyjskie władze i rosyjskie społeczeństwo po katastrofie lotniczej podsmoleńskiej 10 kwietnia 2010 roku, Stanisław Koziej stwierdził, że Polska i Rosja nie mogą zmarnować szansy na rozwój współpracy dwustronnej w szeroko rozumianej sferze bezpieczeństwa. Sekretarz Nikołaj Patruszew wydał podległym mu służbom polecenie przygotowania rosyjskich propozycji dotyczących współpracy BBN i RBFR, czyli Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, które mogły być tematem rozmów podczas jego wizyty w Polsce. A więc widzimy, że ta wymiana informacji, ale tworzenie platform pod realizację przyszłych wspólnych planów były w pełnym toku. Złote to były czasy, więc Patruszew na pewno zachowa generała Kozieja i ówczesnych członków BBN-u we wdzięcznej pamięci. Podobnie rzecz ma się z byłym prezydentem Rzeczpospolitej Bronisławem Komorowskim. Tym od tego lapsusu, tu cytat, prezydent Kaczyński gdzieś poleci i wszystko może się zmienić. No, ktoś z takim poczuciem humoru łatwo zjednuje sobie wdzięczne serca kagiebistów, którzy nie tylko się napić, ale i pożartować lubią. Ale lubią sobie też trochę sportu pooglądać na żywo od czasu do czasu i w zacnym towarzystwie, więc w lipcu 2011 roku na prywatne zaproszenie Komorowskiego Patruszew pojawił się w Sopocie i był goszczony po królewsku. Dostał Porsche na polskich blachach oraz ochronę i skromną kawalkadą poruszał się incognito po Trójmieście. Jest zupełnym przypadkiem, że w tym samym czasie prezydent Komorowski zaprosił również prywatnie kanclerz Niemiec Angelę Merkel. No musieli się w trójkę spotkać, bo takich przecież przypadkowych okazji się nie marnuje. Hipotetycznie, ale nie bez podstaw można też założyć, że i Angela Merkel, wtedy szefowa propagandy w komunistycznej Freie Deutsche Jugend, i Patruszew polerujący szlify w KGB, ale i Olaf Scholz, dziś urzędujący kanclerz Republiki Federalnej, a dawniej komunista z Hamburga, mogli się spotkać na jakimś pokojowym wiecu w byłej NRD w latach 80., a w każdym razie na pewno pani i pan kanclerz na takich spędach wspólnie bywali. Co by nie myśleć o profesjonalizmie służb rosyjskich w kontekście dzisiaj prowadzonych działań zbrojnych na Ukrainie, drzewiej lepiej bywało i niejedna duszyczka wpadła do kagiebisty koszyczka. Całkiem przyzwoite żniwo zbierała KGB nie tylko w krajach europejskich, ale także i na innych kontynentach, w tym dla nas interesującego przykładu w Ameryce Południowej. W tejże Ameryce udało się chłopcom kagiebowcom zinfiltrować dostojników Kościoła i zachęcić ich do używania kałacha w ekumenicznych dyskusjach prowadzonych w ramach tzw. teologii wyzwolenia.
Obecnie nam zasiadającego na Piotrowym tronie papieża Franciszka nie podejrzewam o sprzyjanie tej formie ekumenizmu, ale gdzieś w umyśle Ojca Świętego musiała niestety zagnieździć się kagiebowska frazeologia. Dlatego też, jak sądzę, użył jej ostatnio, mówiąc o, tu cytat, natowskim szczekaniu pod rosyjskimi drzwiami, zamknąć cytat. Rzecz tu nie w samym koncepcie, bo jako żywo NATO rozszerzało się na wschód wbrew rosyjskim protestom, ale we frazeologii właśnie, a ta jest niepokojąca. Bo frazę tę moglibyśmy włożyć w usta i Stalina, i Chruszczowa, chociaż nie Breżniewa czy Gorbaczowa, bo dwaj ostatni uważali na to, co mówią. W tym miejscu chcę raz jeszcze wrócić do dyskusji nad marzeniami o restytucji Wielkiej Rzeczpospolitej. Coraz wyraźniej widać, że Ukraińcy mają o wiele więcej determinacji w dziele wymuszania na wielu ważnych graczach tego globu olbrzymich finansowych dotacji. A to jest coś, czego nie potrafiły i nie potrafią dziś robić nasze polityczne elity. Patrząc na rzeczy z cynicznej nieco perspektywy, Ukraina wystawi Zachodowi po jej ewentualnym zwycięstwie nad Rosją potężny rachunek za materiałowe, strukturalne i moralne zniszczenie pretendenta do współpanowania nad światem. Zełenski i jego otoczenie to twardzi gracze, a my ciągle wychodzimy na naiwniaków biorących na poważnie frazesy o wolności i demokracji. Ukraina dostała od nas ostatnio 240 czołgów T-72M, bo Niemcy obiecali nam sprezentować Leopardy, więc chyba tak już zostanie. Jedni będą mieli dane, a my obiecane. Obiecane czołgi na pewno też <clears throat> jakoś tam sprawdzają się na bitewnych polach. Ukraina zapewni sobie nowy plan Marshalla, a my zapewne jakoś tam się pozbieramy po solidnym ekonomicznym kryzysie, w który w części przecież będzie następstwem naszego wysiłku wojennego. Ukraińcy nie będą się czuli w obowiązku czynić nam żadnych uprzejmości, bo w końcu walczyli, umierali także i za nas, więc będziemy kwita. Po dłuższym namyśle skreślam ostatecznie i tak ostrożnie przeze mnie używane słowa Unia w kontekście przyszłości Polski i Ukrainy i zamieniam je na użytek bliskiej przyszłości na słowa współpraca, sojusz militarny, droga do wspólnego opisania trudnej przeszłości, a może nawet przyjaźń, ale już na poziomie gospodarczym musimy się przygotować na twarde negocjacje. Musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy nasze gospodarki są komplementarne, czy też może konkurencyjne. Po możliwym zwycięstwie stanie się Ukraina potencjalnym potężnym graczem w Europie. Los nie oszczędził jej ani postkomunistycznych oligarchów, ani sowieckich dowódców wojskowych, ani putinowskich kolaborantów. Jednego, drugiego i trzeciego i my mieliśmy w nadmiarze. Tylko że oni nie mieli aż tak notorycznych berlińskich lizusów i to nie im zaproponowano wiceszefa niemieckiego wywiadu na ambasadora, bo oni na to akurat by się nie zgodzili. A po ostatnie. Po wygranej wojnie z drugim mocarstwem świata zawsze będą mogli nam oznajmić, że skoro nie chcemy dojść do porozumienia, to możemy się bić. A kto chciałby?